Witajcie moi drodzy, dzisiaj e, trochę inna sceneria. E, postanowiłam trochę zmienić i e, od czasu do czasu no, wysilić się i, i za-, nagrać wam filmik trochę w innym tle, bez wózka. E, no i tak oto trafiłam na, e, na moje łóżko. E, moi drodzy, dzisiaj e, haul. E, haul zakupowy, ale tak nie całkiem, ponieważ to jest bardziej haul prezentowy. Dostałam prezent na Mikołajki od e, firmy M A C Cosme-, Cosmetics. Em, może zacznę od początku, że zadzwoniła do mnie, em, pani Ania i powiedziała, że no, ponieważ jeszcze nie mam, e, dokumentu stwierdzającego, że jakby działam profesjonalnie, e, jako, jako wizażystka, make-upistka, e, no to nie mogą mi dać tego, tego upustu minus dwadzieścia procent, o który się starałam, e, ale ma dla mnie drugą propozycję, e, że raz na jakiś czas, e, tutaj dostanę małą paczkę, e, z kosmetykami, e, do wypróbowania, do przetestowania. Em, nie jestem zobowiązana do żadnych recenzji, nie jestem zobowiązana, e, żeby mówić Wam, że jest super albo i nie. E, ale chciałam się z Wami podzielić, e, tym, co dostałam, bo wieczorem, e, przyszedł kurier Mikołaj i, e, i przyniósł mi po prostu niesamowity prezent. Jeszcze tak bogatego Mikołaja w Mikołajki nigdy nie miałam i myślę, że, e, nie przebije to nic. E, no i mam nadzieję, że kiedyś będę jeszcze mogła jakieś rzeczy przetestować. E, marzą mi się bardzo pędzle, no i różne inne akcesoria, y, z Maka, ale, ale pędzle chyba są na takim pierwszym miejscu. Może kiedyś będzie mnie stać, żeby, e, zakupić. E, zobaczymy. No, przejdźmy już teraz do tego, co dostałam, e, bo jest tego dwadzieścia jeden rzeczy. E, i, e, podzieliłam to na, e, kilka grup. Em, pielęgnację, e, rzeczy do ust, rzeczy do makijażu twarzy, e, rzeczy do oczu. E, i teraz, e, zacznę od, od, e, pielęgnacji. Tutaj z boku mam, e, Taki stoliczek śniadaniowy e, i wszystko tu mam dla Was powykładane. Więc tak, e, pierwszą rzeczą, jaką dostałam, aha, wszystkie swatche e, wezmę Wam wkleję, także e, nie przejmujcie się, wszystko będziecie mieli wyraźnie. E, pierwszy, pierwsza rzecz to jest um, płyn e, do mycia twarzy. Um, Green Gel um, do, do mycia twarzy. E, powiem Wam tak, myję nim twarz już e, drugi dzień. E, I e, to jest w ogóle płyn przeznaczony dla e, skóry mieszanej i tłustej, czyli dokładnie taką, jaką, e, jaką ja mam. I e, powiem tak, moja twarz jest naprawdę bardzo dobrze oczyszczona i bardzo dobrze e, zmatowiona od razu, więc e, myślę, że, że jest super. Um, większą, większą jakąś e, e, opinię na jego temat będę mogła sobie wyrobić później, ale na razie daję mu piąteczkę jak najbardziej. E, potem e, mam krem do twarzy dla skóry znowu mieszanej i tłustej, bo ja na szczęście właśnie dostałam taki zestaw dla mojej twarzy. Nie wiem, jak pani to Ania zrobiła, że wiedziała, jaką ja mam twarz, jaką mam skórę i jakie problemy, ale wstrzeliła się e, w stu procentach. Mm, to jest, jest bardzo wodnisty, bardzo rzadki. E, wchłania się w trzy sekundy. E, nakładam go e, przed nałożeniem podkładu i dosłownie trzy sekundy już mogę bazę nałożyć, więc to jest ten produkt. E, druga rzecz, którą ja już testowałam e, dzięki e, próbce, którą dostałam w Macu. E, jest to taki krem e, pod makijaż. Można powiedzieć, że on już jest bazą. E, i on jest rozświetlający. Jak nałoży się go na rękę, Nałożę się go na rękę, to on już od razu, nie wiem czy widzicie, jest bardzo błyszczący. Jest bardzo lekki, lekko się mieni, ale pod, pod makijażem kompletnie tego nie widać. Fajnie rozświetla tą twarz, ale nie, nie błyszczy się, tak? Następną rzeczą, jakiej chcę Wam powiedzieć, to jest baza pod makijaż. I jest naprawdę rewelacyjna, bardzo dobrze matuje, troszkę rozświetla, um, bardzo lekka, podkład się idealnie trzyma na tej, na tej bazie. Um, jest pięćdziesiąt mililitrów, ma pompkę, co jest super, bo nie musimy się męczyć z, um, z wyciskaniem tej bazy. Jedyny minus, jaki widzę w tym, to jest to, że butelka nie jest przeźroczysta, e, więc nie widzimy, ile produktu nam jeszcze zostało, więc pewnego dnia po prostu będę miała niespodziankę, o, skończył się. E, także chyba to, chyba to jest jedyny minus, e, a używam go też od dwóch dni, bo codziennie używam tych teraz kosmetyków i naprawdę fajny, fajny. E, więc tak, zrobiliśmy już e, e, pielęgnację. Teraz e, przejdę może do, e, do twarzy. Z rzeczy do twarzy mamy cztery rzeczy. Jest to podkład do twarzy um, Matchmaster. Ja dzisiaj go mam na sobie. W ogóle dzisiaj jestem e, pomalowana tylko i wyłącznie e, tymi kosmetykami. Jedyną rzecz, jaką użyłam ze swoich, to jest eyeliner. Um, więc tak, to jest naprawdę bardzo dobry podkład. E, w pierwszym dniu używania, znaczy w ogóle przetestowania, stwierdziłam, że go oddam. E, bo strasznie dziwnie się nakładał, bardzo szybko wysychał, e, no tak dziwnie. Powiem wam, że potem wieczorem się jeszcze bawiłam i zrobiłam sobie jeszcze jeden makijaż e, dzisiaj i chyba się z nim nie rozstanę, bo tak pięknie matuje twarz e, i tak ładnie twarz wygląda. Co prawda uważam, że trochę ciemnieje. Ja mam e, kolor jeden i pół. Myślę, że jeden zero byłby dla mnie lepszy, aczkolwiek e, Aczkolwiek może właśnie jest dobrze, powiedzcie sami, czy, czy twarz nie jest za ciemna. E, więc to jest, to jest e, podkład. E, następną rzeczą, e, jaką dostałam, jest e, puder. To jest po prostu taki puder do wykończenia e, makijażu. E, jest on z lustereczkiem, gąbeczką tutaj e, w środku. O, ja już używałam. E, I mój kolor wygląda w ten sposób. Jest bardzo jasny. To jest drugi kolor w kolejności. Um, bardzo dobry, bardzo dobrze utrwala makijaż. E, fajnie się go nakłada. Jestem bardzo zadowolona. Kolejną rzeczą, jaką e, dostałam, jest to róż do policzków w takim oto kolorze. Dzisiaj też mam go na, na policzkach. E, ja bardzo chciałam sobie w Macu kupić e, róż, e, taki bardzo jasno-różowy, taki lekko porcelanowy, em, bo bardzo mi się to podoba na zimę, że twarz jest taka jak, jak te lalki porcelanowe. No i, i dostałam. Jest piękny. E, po prostu użyłam go od tych dwóch dni cały czas i, i teraz czuję, czuję, że on będzie moim e, faworytem przez całą zimę. Ostatnią rzeczą do twarzy, którą jeszcze nie otworzyłam, są bibułki matujące e, z Maca e, i jest ich trzydzieści sztuk. Powiem szczerze, bardzo chętnie wypróbuję, bo nigdy bym sobie ich sama nie kupiła. Nie wiem, jaka jest cena, bo nie patrzyłam, ale założę się, że yy, no nie jest mała. Bardzo się cieszę, że, że je mam i, i będę mogła wypróbować. E, teraz przejdźmy do oczu, a potem usta. E, do oczu mamy siedem rzeczy. E, zacznę od maskary.
Szczoteczka jest e, taka. Dzisiaj mam go na, um, na oczach również. Jest to wodoodporny um, tusz. Bardzo intensywnie e, przyciemnia. Bardzo są oczy takie powiększone, e, rzęsy po prostu do nieba. Jeszcze przy moich, no to bardzo, więc bardzo, bardzo fajny. E, następnie dostałam e, cienie do powiek. Jeden jest taki, drugi cień, a to jest piękny cień, on jest taki e, różowy, lekko błyszczący, um, taki trójwymiarowy, bardzo ładny, jest naprawdę e, śliczny. Dzisiaj mamy również te, e, ten makijaż nimi zrobiony. E, matowy, brązowy, taki bardzo lekki brąz, bardzo ładny, jest naprawdę. Dwa, dwa cienie, które mm, są naprawdę niezwykłe. E, są malutkie, ale mają taką, e, tu mają taką falkę, a tu wytłoczone jakieś napisy. E, taki, e, taki fioletowy, pięknie błyszczący e, cień. Bardzo ładny. Dzisiaj też e, mam go na sobie. E, to jest z tej serii e, Dimensions. E, one są bardzo takie błyszczące. E, I z tej samej serii taki niebieski, piękny. Ostatnią rzecz z e, kolorówki oka jest eyeliner w takim kolorze. E, słuchajcie, on jest przedziwny, bo on mieni się na różowo-złoto e, i to nie jest stały kolor. To nie jest stały kolor um, tego, tego eyelinera, tylko um, Tylko to są tak naprawdę zbite drobinki. Jak się robi kreskę nim, to nie ma, e, nie ma koloru, tylko są same drobinki. E, fajne jest to, żeby dodać coś do makijażu, ale samą kreskę, żeby zrobić, niestety nie nadaje się. E, na pewno go będę używać trochę jako cienia w kąciki, bo jest pięknie iskrzący. E, ale ja bardziej lubię takie eyelinery, które mają w sobie po prostu kolor, um, które po prostu no, kolorują i tyle. E, ale oczywiście przyda się. I teraz ostatnie rzeczy, sześć rzeczy do e, ust. E, zacznę od błyszczyków. Dostałam trzy błyszczyki. O takie. O. Jeden jest, jeden jest taki um, lekko fioletowy, z dużą ilością drobin. Um, pędzelek ma taki, taki um, włoskowy. E, zapach taki jak, jak ma, makowe rzeczy. Um, bardzo się lepi, a to zauważyłam, że jest większość mm, błyszczyków z maka. E, jest bardzo ładny, iskrzący, piękny. Nie jest taki ciemny, jak wygląda buteleczka. E, drugi błyszczyk jest taki pięknie różowy. E, jego gąbę, jego nakładanie jest super, to jest po prostu patyczek i, e, i już. Z, tym, z, tą, z tymi włoskami takimi lekkimi. Bardzo, bardzo fajny, bardzo lekko różowy. Um, nabłyszcza pięknie. Jest bardzo fajny tak na pomadkę. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Trzeci błyszczyk jest przepiękny i to jest chyba mój faworyt, bo ja uwielbiam e, kolory beży, lekkich róży, e, pomarańczy. To są chyba takie moje, e, moje kolory. E, nie lubię raczej ciemnych, czyli e, czerwień, fiolet, chociaż e, Chociaż dobrze było, jakbym miała coś takiego, ale to jest beżowy błyszczyk z um, drobinkami, ale takimi bardzo delikatnymi. E, jego właściwie koloru nie widać e, na ustach. Jedyną jego wadą jest aplikator, bo to jest taka twarda szpatułka, e, nie pokryta niczym, więc, e, więc to jest takie bardzo, bardzo twarde. Mm, ale kolor i w ogóle jest, jest przepiękny. E, zapewne wybrałabym go sama, gdybym robiła zakupy. I teraz trzy pomadki. Pierwsza z nich to jest taki, taki lekki róż. E, ja mam dzisiaj go na sobie. E, na to mam e, błyszczyk ten, e, ten taki mocniejszy różowy. O ten. Więc jest naprawdę piękny. E, to jest matowa pomadka, bardzo ładnie się sprowadza, bardzo długo trzyma, bo wczoraj ją testowałam. E, kolory będziecie mieli, oczywiście powiem, e, w opisie. Druga pomadka to jest taki kolor całkowicie mój, czyli taki lekki pomarańcz w, w lekki róż. Jest po prostu przepiękna. Jest ona e, lekko perłowa. Może po prostu z takimi jakby delikatnymi drobinami, ale jest bardzo, bardzo, bardzo fajna. I trzeci kolor, który jak zobaczyłam pierwszy raz, to powiedziałam, Boże, to nie jest dla mnie. E, kolor jest naprawdę dość intensywny jak dla mnie. To jest taki, to jest taki fiolet um, z różem. Ale powiem wam, że jak go nałożyłam na usta, i on jest matowy, jak go nałożyłam na usta, to tak naprawdę on wydobywa pigment ust, um, a, a nie, nie daje takiego strasznie fioletowego koloru, co jest bardzo dużym plusem. E, no i dobrnęliśmy do końca. Jak widzicie, jest tego mnóstwo. E, jestem bardzo wdzięczna pani Ani za, za ten prezent. E, bardzo jej dziękuję jeszcze raz. Mm, czy ja e, widzę w tych kosmetykach jakieś minusy teraz? W sensie, czy coś, co dostałam, jest, jest niefajne? E, myślę, że te chusteczki zamieniłabym chyba bardziej sobie na na przykład płyn do demakijażu, albo ten taki płyn Fix Plus, czy coś takiego, bo dołożyłabym kilka złotych i, i miałabym coś, co mi się by bardziej przydało, bo tu jest tylko trzydzieści sztuk. Mm. No i chyba szkoda mi było to kupić. Eee, tak to powiem Wam szczerze, wszystko mi się bardzo podoba i e, głupio robić recenzja czy taki haul e, i mówić same pozytywy e, i, i nie przyczepić się do niczego, ale nie umiem się przyczepić do czegokolwiek, bo po pierwsze krótko mm, testowałam te kosmetyki, po drugie e, naprawdę tak jak kupuję od czasu do czasu kosmetyki Maca, bo sobie odkładam po prostu pieniądze, e, to ja nie znalazłam produktu, który byłby wadliwy albo zły. E, także nie umiem znaleźć e, jakichś zbędnych e, albo minusów, albo, e, albo jakiejś mojej negatywnej opinii. No, nie ma, nie ma takich. Um, I to chyba by było tyle. Jeszcze raz bardzo dziękuję. E, mam nadzieję, że ta, ten haul Wam się też przydał. Ja oddzielnie o tych kosmetykach będę jeszcze mówić przy różnych e, makijażach, e, przy, przy różnych tematach, także więcej się dowiecie o, o tych kosmetykach ode mnie i o relacji mm, na sto procent. Mam, na, mam nadzieję, że, że to się Wam jakoś spodobało. Um, no i, ma, i mam nadzieję, że moja przygoda z makijażem będzie się tak rozwijać, jak się rozwija, e, bo naprawdę zaczynam w to wierzyć i e, to jest bardzo miłe, jak ktoś mnie docenia i, i, i w taki sposób, e, w taki sposób po prostu wspiera. Jest to super.
E, no i oczywiście dziękuję Wam, że jesteście ze mną, bo już przekroczyłam e, sumę tysiąc dwieście subskrybentów, więc e, jest nas coraz więcej. E, na blogu będę już coraz częściej pisać, więc zapraszam. Zapraszam też na Facebooka. E, no i dziękuję Wam za uwagę. E, powiedzcie mi, czy Wam się podoba taka sceneria, czy mam wrócić do, e, do starych przyzwyczajeń. Em, za mną mam poduszkę, gdybyście byli ciekawi, co tu jest, bo e, musiałam sobie jakieś podparcie zrobić. E, no i, i tak, tak wygląda trochę mój e, kawałek pokoju e, z innej strony. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Dziękuję, że jesteście ze mną w tą zimową e, porę. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, więc e, w ogóle, że jesteście ze mną. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam.